I tak właśnie szczegóły tworzą całą tą historię tego miejsca. Właśnie znaleźliśmy tutaj Feldpost, czyli poczta polowa. Tutaj jest jeszcze data, 44, 9.
Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/perkun. Zostań naszym patronem.
Jak tam jest?
No i dobrze. Dobrze, że jest sucho.
A, chyba kiedyś woda stała, nie? W ogóle jest mało. Bo słuchajcie, w marcu tam ostatnio parę było woda od ściany do ściany. Co tam masz?
No i tutaj widzisz, mieliśmy ciągle zagadkę, takich bardzo dużo tutaj było takich kartonów grubych. I wreszcie się udało tutaj zobaczyć, jeden karton jest z pieczątką.
Co to jest?
Na pewno jest 1932 rok bodajże. Albo 38.
Tak.
Jest tu pakiet. Tu widać, że ołówkiem było pisana jakaś może jeszcze adnotacja.
Na amunicję. Mhm. Tak. To będzie po amunicji.
Także mamy wreszcie namacalny przykład.
Mhm.
Te kartony do czegoś służyły. Z pieczątką.
Tak. Może do amunicji. A coś jeszcze z drugiej strony jest? Zobacz.
Wiesz co, nie ma?
Taki prostokątne pudełko.
Tak.
Karton taki.
Taki karton, no dosyć gruby.
Mhm.
No i w miarę dobry stan zachowania.
No, trzeba będzie zidentyfikować do czego, czy to po amunicji, czy od jeszcze jakichś innych rzeczy.
I właśnie to jest pytanie do Was, drodzy widzowie, którzy oglądacie, a macie bardzo dużą wiedzę na ten temat. My tutaj jakby nie mamy możliwości sprawdzenia w internecie cokolwiek, a niektórzy już w ogóle są specjalistami w danej dziedzinie, więc do czego to mogło być i czego dotyczy ta pieczątka?
Tutaj trafiliśmy takie chyba instrukcje związane chyba z lokalizacją chyba telefoniczną. Zobaczcie. Są to strzępy, ale może ktoś z Was uda się rozszyfrować, co to może być. Patrzcie, tutaj jest jakiś Poslnetz 08. Może po tych opisach wam się uda coś rozszyfrować. Leitungsführung in Fernbilder. Takie coś widzicie. Zobaczymy, co tutaj dalej. Tu jakieś rozrysowane chyba połączenia. Zobaczcie, jakieś schematy, elementy. Zobaczymy tu. Unterlagen von der Erkundung. Niestety nie znamy na tyle niemieckiego, żeby to tak przeczytać. Tu jest jakaś legenda chyba. Tu są zdjęcia. Fragen bei der Erkundung. Tutaj też jakieś schematy. To jest zagadka. Piszcie w komentarzach. Wiem, że to robicie dobrze, więc działajcie. A my kopiemy dalej.
Podejdziesz tu?
Tak. Co jest?
I następna książka, która wychodzi tutaj w tym gruzowisku. Tak wynika tutaj, że była tutaj bardzo duża biblioteka książek. Co prawda nie wiemy, na jaki temat to są książki, ale zakładam, że to była taka biblioteka koszarowa. Możliwe, że jakieś opowieści. Ale całkiem niezły stan.
Nie ma okładki, także nie będziemy wiedzieć, jaki tytuł był. Ale tak to właśnie wygląda.
Nie ma kłopotów.
Taki stan.
Kolejny stan.
Kolejny stan, kolejna książka.
Dobrze to. Kolejny czas działań.
Działamy dalej.
No pokażę, jakie tu są rzeczy. Widzicie, mocne te elementy duże takie.
Tak, tutaj można bardzo fajnie zobrazować, że tutaj nade mną są drzwi. Tutaj są drzwi. Wielka kotłonina właściwie tego gruzu przemieszanego w czasie wybuchu. Drzwi są tak powyginane od siły wybuchu, że aż się nie chce wierzyć, że taka stal mogła się tak wygiąć. Tutaj widać jeszcze mocowania, które szły do ściany. To jest wyrwane. Potężne kątowniki, potężna grubość tej stali. Możecie sobie tylko zobaczyć. Takich drzwi się nie montuje w domu, także <laughs> to tylko w takich obiektach jak tutaj. Grupa warowna Ludendorff. Grupa doświadczalna. Tutaj właściwie można powiedzieć, że
Eksperymentalne.
wszystko testowano i sprawdzano, w jaki sposób się zachowuje. Tak właśnie to wygląda. Zobacz. Futryna. Chyba podejrzewam, że albo góra była. Tego
Urwane.
urwane.
No tutaj jest chyba nawet takie wklęśnięcie od odłamku.
No, coś tutaj poleciało.
Taka siła. Zobaczcie, jakie grube.
Siła była potężna.
Piernicze.
Kawał kątownika.
Tak. No to futryny, nie?
No.
I wyrwało tą futrynę.
Wyrwało i strasznie. No powiem ci, że to waży trochę.
Masakra. Mhm.
Nieźle.
Mhm. Jakie siły musiały tutaj być.
Siły były potężne. Zresztą widać po tym, co tutaj jest.
No.
Pręty, które były kiedyś w całości, to wszystko jest pourywane, pocięte.
Tak. Mhm. Masakra.
Znowu jakieś... Tych papierów jest tutaj bardzo dużo.
Tak. Ale jakaś mysz musiała tutaj być chyba, albo nornica.
Papiery... Pytanie, jak to jest możliwe, nie? Ale jednak jakieś zwierzę to sobie uściłało tutaj gniazdko i to widać ewidentnie, że to było pogryzione.
Tak. Gniazdko. Tak, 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 bo są
Tak jak żeśmy znajdywali jakieś w całości te książki, tak tutaj było wszystko ładnie pogryzione.
książki. Tak.
Czyli mogło być jakieś gniazdko.
No, dokładnie.
Ale skąd tutaj mysz?
No, widocznie jakąś dziurą przeszła.
No właśnie. Czyli nie byliśmy pierwsi.
I nie.
Tamci, co kiedyś byli, też nie byli pierwsi.
No tak. Aha. Ktoś z Was napisał, że tutaj była izolacja w pomieszczeniach wypoczynkowych, bo są cegły. I tak, tu są cegły. Jest to otynkowane, zobaczcie. Tu. Kolor taki seledynowy, zielonkawy. Pod tym są cegły. I teraz tutaj jest, zobaczcie, ściana. Ta ceglana, czyli izolacja była. Za tą ścianą mamy strukturę betonową, żelbet. Czyli oni zastosowali na grupie warownej Ludendorff system takiej izolacji, aby było ciepło pewnie w izbie wypoczynkowej. Tu jest taki element, zobaczcie, jest przestrzeń, czyli taka poduszka powietrzna najprawdopodobniej. Niczym tego nie ocieplano. Czyli zastosowano metodę taką, której nie w międzyrzeckim rejonie umocnionym ja nie widziałem. Piszcie w komentarzach, może macie gdzieś, wiecie, gdzie taki obiekt lub koszary mają takie zastosowanie. Czyli cegła izolacyjna, nazwijmy izolacja, tak? I potem beton jest. I jeszcze otynkowali to, ocementowali, otynkowali i pomalowali na kolor taki zielonkawy. Czyli dbali o kolorystykę w izbach wypoczynkowych. Dobra, teraz będziemy drzwi przyciągać. Dosyć taka skomplikowana operacja będzie. A zobaczymy.
Udrażniamy znowu następny korytarz.
Tak. Dokładnie. Dobra, idziemy.
Weź się trochę w tamtą stronę.
Jak tam?
No.
Więcej się będzie przesuwać chyba, co?
Czekaj. Zrobimy w ten sposób, że podniesiemy je i tu weźmiemy.
Co?
Podniesiemy i tu je włożymy.
Tu?
No.
A nie przesuniemy jej tam do tamtego pomieszczenia?
Do tego pomieszczenia?
No.
Boję się, że to nie skręcimy.
I to nie przeszlibyśmy tutaj w ogóle. Jeszcze raz. Tu są te drzwi. Patrzcie, jakie powyginane.
A jeszcze tu widać całe to wygięcie mocno, nie?
Tak.
Tutaj tą stronę od wybuchu.
To od wybuchu jest wygięcie. Tak. Mhm. Wyrwane z tych skotw. Jaka siła potężna.
Kotwy są wyrwane. Ale zobacz, jeszcze tutaj ta szybka jeszcze jest w całości. Ten wizjerek.
Jest. Mhm.
Nieźle.
Zobaczcie. Kawał drzwi pancernych i tak wygięte przez siłę wybuchu. A teraz pójdziemy tam, zobaczymy.
A widzisz, zobacz, tutaj już tego napisu nie ma.
Tak, bo to chyba od wewnętrznej strony.
No właśnie, to jest taka różnica.
Napisy są od zewnętrznej.
No.
Tak.
No to tutaj jest.
Mhm. Jest?
Jest, jest, jest.
Dobra. Okej. No to idziemy tam zobaczyć.
No, to powiem ci teraz, jak te drzwi odeszły, to już jest o wiele więcej miejsca.
O. Zobacz, te drzwi tutaj były cały czas, nam pilnowały dojście. Tu są jeszcze jedne drzwi do góry.
O.
No ale to już w tej chwili nie jest problem, prawda?
Nie, one stabilnie są, bo tutaj na tym teowniku są tutaj, o, widzicie?
No.
O, tutaj zobacz.
Tutaj zobacz, tu jest futryna.
Od futryny, tak.
Także gdzie były drzwi, a gdzie jest futryna?
No, ale ściany poprzewracane, słuchajcie, to jest szok jakiejś siły.
No już mamy potężne kawałki ściany.
No. Tu coś chyba leży, co? Jakieś papiery?
O.
Zobacz.
Wiesz co, to chyba to takie do jakiś ten, z tych było w skoroszytach.
Mhm.
Jakieś takie do raportowania czegoś.
Ale niewypełnione.
Niewypełnione, puste.
No, taki druk pełno jest takich druków właśnie niewypełnionych. Tutaj jakieś są papiery też tutaj widzę, zobacz z tej strony.
No. Dużo tego.
Tu jest tak jakby podstawa od półki albo czegoś, widzisz? Tu. Tu coś było.
To cała ta ściana jest.
Tu jest półka chyba nawet taka stalowa. Widzisz?
No właśnie.
Tak. No ciekawe. I tu jest pełno papieru.
Jest sporo tego.
Mhm. No. Tam są papiery jakieś, widzisz?
Są papiery?
Są. Delikatnie, delikatnie. Ale to wszystko niestety skruszałe, zmurszałe.
Ale zobacz, to chyba ta półka i dlatego to coś tutaj były, te dokumenty.
Coś mogło być. Ale to się wszystko w dłoniach rozpada.
Rozsypuję.
No.
Nie ma szans, żeby to uratować.
Tak to widzicie wygląda. Nie paliło się, ale jest jednak wilgoć. Ech, detonacja swoje zrobiła.
Swoje zrobiło, nie?
No.
No, ale tu widać, że tu była cała półka z jakimiś papierami.
Tak.
Tu się wszystko rozwala, zobacz.
Niesamowite.
Zobacz, to już nic już z tego nie ma.
Nie. Jakiś, tak.
Szkoda, nie? Bo przynajmniej by chociażbyśmy wiedzieli, co to jest.
Tak jakby jakiś może zwierz był, słuchaj, bo taki, zobacz, jakiś orzeszek tutaj leży. Co to jest?
Gdzie? A może zwierzak jakiś tu sobie zrobił.
Tu taki z taką dziurką, widzisz? Weź na to do ręki, co to jest.
To?
No, co to jest?
Nie wiem.
To jest.
Orzech.
Może być, że jakaś mysz sobie zrobiła papierów.
Tylko skąd ta mysz tutaj, powiedz mi?
Nie wiem.
No. Ale zobacz, jest to wszystko w strzępach.
Niemiecka mysz. Tak.
No szkoda, bo nie dowiemy się, co to było. Tu jest jakiś jeszcze maszynopis.
Mhm.
I kolejna książka. Tym razem już wiemy, jaki to jest tytuł.
Berliner Legende.
Legendy Berlina?
Legend.
<laughs> Nie.
<laughs> Ciekawe. Może być, no tak, chyba. Berliner albo może coś innego.
W każdym razie, jak widzicie, to możecie nam pomóc w odczytaniu tego.
Co tutaj masz w dłoni? To jest kolejna część tej książki.
To jest cała ta książka, także w dobie tych czasów, dzisiaj mamy komórki, wtedy jedyną rozrywką była książka, można było sobie poczytać. Także
O, jest. Może data gdzieś będzie. Tu może będzie na tym.
może będzie data
Chyba podpis.
43, proszę bardzo.
Proszę. Gdzie tu jest datka? Jest, jest, jest.
Jest data, tak?
Tak, i tytuł. Proszę, idź dalej, może będzie nazwisko. Może podpisał się właściciel książki.
Tak myślisz?
Ach, nie, nie. Ale ładny stan książki. Już kolejna zresztą z książek.
Tak, kolejna książka. Także biblioteka była tutaj na pewno zacna w tych koszarach.
No, nie było komórek, tak jak mówisz.
Nie było komórek, nie było... Jak jedyną rozrywką właśnie było czytanie książek w chwili wolnej.
Papierowe komórki. To tak na zakończenie
Tak na zakończenie.
dnia.
I całkiem niezły papier.
Stary, dobry po niemiecki.
I tak właśnie szczegóły tworzą całą tą historię tego miejsca. Właśnie znaleźliśmy tutaj Feldpost, czyli poczta polowa. Tutaj jest jeszcze data 44, 9 i jeszcze chyba już tutaj nie odczytam tej pierwszej daty. A może
Wysłane z Essen chyba.
tak, i to prawdopodobnie ten list przyszedł do żołnierza tutaj, no i chyba go nie zdążył przeczytać.
Dowódca mu nie przekazał, nie zdążył przekazać chyba.
I tutaj możecie sobie zobaczyć, że tu jest jeszcze jakiś podpis, pieczątka.
Tak. Ciekawe.
No jest jakby znowu świadectwo tego miejsca. I 44 rok. Bardzo dużo tutaj mamy tych dat, właśnie 44 rok.
44. I to chyba wrzesień jest.
Tak. I no to już, czyli jakby można powiedzieć, że w 44 roku tu się dużo działo. Poczta przechodziła, było przyjęcie też żołnierzy na stan.
Czyli oni w 44 roku to chyba musieli być.
W 44 prawdopodobnie ktoś tutaj musiał być, no bo skąd by się tutaj to wzięło?
Może albo końcówka.
Taki drobny detal, a widzicie, że jednak jest.
Zobacz, czy coś jest.
No i tutaj już są jakieś inne ciekawostki.
Delikatnie to jest, wszystko się tak rozpada, słuchajcie, że
Jest to napisane ołówkiem.
Abgang.
Zobacz, tu jest też jakaś data, nie? 1.1.44.
1 styczeń 44. To ciekawe.
No i jest tutaj jeszcze tutaj coś widzimy.
9, 3, 15 rocznik.
No.
Co to było?
Także tutaj takie rarytasy pokazujemy Wam. Praktycznie wydzieramy to z tych gruzów. I fajnie, że chociaż to się zachowało.
Dokładnie. Ciekawostka.
Ciekawostka.
Zobaczymy, na ile się da uratować. I muzeum to uratuje, bo
Tak, dokładnie, bo to wszystko oczywiście będzie przekazywane do muzeum.
tak. Dobra.
W każdym razie tego typu rzecz znajdujemy pierwszy raz, także też podwójnie cieszy. I kolejne elementy wyposażenia chyba żołnierskiego. Szczotka do butów. Taka, widzicie, fikuśna. Drewno jeszcze się fajnie zachowało.
Pewnie oficer sobie buciki czyścił.
Tak, i sobie je czyścił i zostawił tą szczoteczkę, a my teraz znajdujemy.
A to stan nawet.
Ładny stan, jak na takie miejsce to też można powiedzieć, że naprawdę się fajnie zachowało. A włosie to jest oczywiście nie sztuczne, tylko musiało być, nie wiem, z konia, końskiego ogona.
Może naturalne. Możliwe. Coś tam.
No, na każdym razie no, nie było wtedy sztucznych takich tworzyw, żeby takie włosie zrobić. No i tak właśnie to wygląda.
Ciężka eksploracja wysadzonych koszar, wielogodzinne prace pod ziemią nie są łatwym zadaniem. Spod gruzów wydzieramy strzępy dokumentów, zdajemy sobie sprawę, że nie wszystkie da się uratować. Dlatego dokumentujemy wszystko, abyście mieli wiedzę, jak to wygląda. Dla lepszych zasięgów subskrybujcie i dajcie łapkę w górę. Jeśli doceniacie naszą eksplorację i zależy Wam na kolejnym odkrywaniu historii, będziemy wdzięczni za każde wsparcie. Linki do stron w opisie pod filmem. Dziękujemy.